I witam, z tej strony Vegan. Chciałbym Wam zaprezentować mój początkowy serwer Freebulid, bo na razie jest w budowie. Przejdziemy od spawnu. To tu mamy tak. Tu mamy regulamin serwera. Tu oczywiście mamy tam administrację, na razie mamy ino 3 adminów, więc jeśli chcecie, to możecie być chętni. Idziemy w prawo. Tu mamy śmietnik. Wrzucamy itemek i spali się. Tu mamy taki budynek ozdobny. Jak widzicie, fajnie nam wyszedł. Tu mamy choineczkę. Tu enchant. Tu jeszcze będzie, ale nieskończone jest. Tu mamy parkura. A dobrze, parkura nie będę przechodził teraz. Idziemy dalej na i drugi parkour. Tam mieliśmy easy, tu mamy teraz hard. Witaj na parkurze hard. Nagroda za przejście jest, gdy jest event. Uwaga, administracyjnie odpowiada za itemy. Zakaz używania home i set home. Oszukiwanie grozi banem. Nie przeszkadza innym graczom. Zbudował Lukaszox.pl. Wielkie podziękowania dla Troraxa. Jedziemy od początku. Jedziemy tak, tak i tu jest czasami trochę problem, ale idzie przejść. No patrz, nie mogę wyjść. O, i tu jest nagroda. Jeśli już to jest zamknięte, to czyli, że koniec eventu. Idę wam pokazać jeszcze działki.
Tu budujemy taki mały hotel, ale jeszcze zbuduję. Tu mamy działki. Jak widzicie, działek w jednym rzędzie jest 7, to jest tutaj razem działek jest 28. Mamy jeszcze takie coś jak warp surowca. Tutaj się zespełniliśmy. Jeszcze jest warp kopalnia. I tu możemy kopać. I widzicie, że mam nadzieję, że filmik prezentowania mojego serwa się Wam podobał, że wejdziecie na tego serwa. Subskrybujcie, IP serwa będzie podane w opisie. Subskrybujcie, łapki w górę. Dziękuję Wam bardzo.